Chciałabym jeszcze zwrócić Państwa uwagę na bardzo ciekawe narzędzie, które się nazywa Adaptive Follow-Up. Znajdziemy go w funkcji Create Your Assignments. Znowu jest to funkcja, którą możemy wejść już sobie na stronie Course Home lub również będzie ona dostępna w Instructor Tools. A więc wchodzimy w Create Your Assignment. Tu już mamy zasygnalizowane, że ten Adaptive Follow-Up jest dostępny, ponieważ nie wszystkie podręczniki mają tą funkcję. Akurat Fizyka Giancolego ma tą funkcję aktywną. Musimy przejść przez tworzenie zadania, tak jak pokazywałam to we wcześniejszym moim filmiku instruktażowym. Ja tak może pokrótce przejdę przez te wszystkie funkcje, a więc przypiszę szybciutko, szybko zadania do kalendarza. Wybrałam akurat rozdział drugi, tu już po prostu wybieram zestaw, zbiór zadań, który student będzie miał wykonać. Save and Continue. Tą funkcję pokazywałam, tą podstawową funkcję Create Assignment pokazywałam w moim wcześniejszym filmiku, także tu już nie będę się rozwodzić. Przechodzimy dalej i tu oczywiście przypisujemy zadanie do kalendarza i na końcu możemy włączyć taką funkcję właśnie jak Add Adaptive Follow-Up, która polega na tym, że system diagnozuje, jak student sobie radził, czy jak sobie poradził z wykonaniem przypisanych przez Państwa zadań i jeżeli znajdzie, jeżeli namierzy, że w którymś z zagadnień student ma problem, to automatycznie przypisze mu zestaw, tu w tym przypadku trzech dodatkowych zestawów zadań dotyczących dokładnie tego samego zagadnienia, po to, aby student mógł ponownie przećwiczyć sobie zadany materiał i nadrobić pewne braki. Możemy to zadanie również <clears throat> ocenić, możemy przypisać punkty. Jeżeli studenci jednak sobie bardzo dobrze poradzili z wykonanym tym Państwa zadaniem, na przykład wykonali go na 95%, możemy oczywiście to obniżyć do 90 czy 85%, to ci studenci, którzy wykonali pierwotne zadanie przynajmniej na poziomie 85%, nie będą musieli tych zadań z Adaptive Follow-Up wykonywać. Te zadania się pojawią tylko dla tych studentów, którzy wykonali pierwotne zadanie przypisane przez Państwa na poziomie poniżej 85%. Na końcu wybieramy Save Assignment and Follow Up. I tak jak pokazywałam wcześniej, mamy podsumowanie naszego zbioru zadań. Natomiast ten Adaptive Follow-Up włączy się automatycznie. U każdego studenta będzie to wyglądało troszeczkę inaczej, ale będzie on również widoczny w gradebooku, czyli będziecie Państwo dokładnie widzieli, którzy studenci mieli zadany follow-up i jak sobie z nim poradzili.